Hej, witam Cię w ostatniej części naszych, e, naszego kursu, naszego modułu, e, który lekko pozmieniałem, dopasowałem go do tego, co e, według Was było oczekiwane, tak? Czyli zakładamy, że to, co zrobił Kuba w poprzednim module, co gdzieś tam zahaczało o te rzeczy, od których ja miałem zaczynać, to ja postaram się rozszerzyć, tak? Czyli pokażę Wam pewną, pewien minimalistyczny konfig, który można by było nazwać autoprogramistą. Czyli w jaki sposób? Za pomocą tak naprawdę promptów, za pomocą kilku dostępów do A P I, za pomocą prostej bazy danych. Oczywiście nie będę pisał kodu ani budował tego rozwiązania, z uwagi na to, że zajęłoby to pewnie kilka, kilkanaście godzin dodatkowo, ale pokażę cały schemat, w jaki sposób ja bym to zrobił. Niektóre z tych elementów, które będę Wam pokazywa-, pokazywał, są naszą wewnętrzną wiedzą firmową. Niektóre z tych klocków już osiągnęliśmy, więc mówię Wam dlatego, że po prostu działają. Pierwsza część, e, która będzie pokazywać ten projekt, to będzie kwestia, e, kodu. Druga część to będzie kwestia testów, a trzecia kwestia deploymentu. Tak? Czyli mamy analizę zadania, pisanie kodu i sprawdzanie jego jakości. Mamy w testach projektowanie i pisanie testów do istniejącego kodu. Jak ktoś chce odwrócić logikę i mieć test-driven design, no to także po prostu te elementy można swobodnie obracać. No i ostatnia część, deployment, upewnienie się co do niezawodności kodu i tworzenie raportu zmian i dokumentacji. Więc tak, przygotowałem graf w Miro. To jest projekt. Niebieskie to są prompty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. To jest rozszerzenie. Więc mamy siedemnaście promptów, które będą w środku tego, tak? Czyli to nie będzie jeden czat, to nie będą dwa czaty, to będzie siedemnaście promptów, które musicie uwzględnić. E, jak mówię, jest to proste rozwiązanie, ponieważ można to jeszcze rozszerzyć, tak? Każda firma, która będzie budować podobnego typu rozwiązania dla siebie, albo każdy specjalista, który chce być super kozakiem i mieć taką programistyczną zbroję Ironmana, to powinien traktować to jako punkt odniesienia do budowy czegoś własnego. Więc to docelowo, e, na pewno by zadziałało, bo my mamy większość z tego układu już poukła-, po-, porobione u siebie, e, ale w momencie, gdy chcielibyście to dopasowywać lepiej do konkretnych klientów, do konkretnych środowisk, no to te rzeczy musiałyby się trochę zmieniać, więc nie traktujcie tego jako prawdę objawioną, tylko po prostu jako pewną surówkę dla Was do dalszej iteracji.
Niebie-, e, niebieskie to są prompty, żółte to są pewne obwarowania systemu, które zostały narzucone, żeby ten, pro, żeby ten cały proces mógł zadziałać, a niebieskie to są e, result z promptu, tak? Czyli ta odpowiedź, a, która jest uwzględniana w ten czy w inny sposób. I teraz tak, większość z tego, gdybyście chcieli, to tak, pisanie, przygotowanie do pisania kodu mogłoby się odbywać na przykład tylko w strukturze e, GitHuba albo tylko w strukturze Jiry, czyli nie ma potrzeby zupełnie wyciągać tych rzeczy do e, V S Code, do waszego innego ulubionego edytora kodu, a z uwagi na to, że warstwa informacyjna przygotowania się do, e, do taska leży w miejscu, według Single Source of Truth, leży w miejscu niedalekim tego, temu taskowi, więc jak macie task na Jirze, to cała, cały etap przygotowania do pisania kodu powinien odbywać się na Jirze, albo przynajmniej powinien być jakoś sensownie z tą Jirą zlinkowany. Kwestie pisania kodu, no to tak naprawdę możecie sobie w bardzo wygodny sposób z czatem napisać wtyczkę do V S Code dla siebie, która będzie miała z tyłu prompty, będzie miała z tyłu prosty mechanizm odpaleniowy, będzie miała dostęp do scope plików, będzie miała e, informacje o różnych częściach tego projektu, będzie w stanie śledzić, więc najlepszym rozwiązaniem tak naprawdę na napisanie tej części jest wtyczka do V S Code. Na pewno dałoby radę tu także, e, połączyć się z A P I na przykład GitLaba czy GitHuba, po to, żeby całe pisanie kodu czy cały feedback co do kodu odbywał się w locie podczas komitowania. Co też jest w sumie bardzo ciekawym konceptem, czyli ja piszę kod i dopiero po komicie on jest sprawdzany. Oczywiście jest tylko robiony w obrębie mojego brancha, więc nic się nie wysypie i tak dalej, jest to izolowane środowisko, ale automatycznie podpięty taki mózg do GitHuba, do konkretnego repozytorium, zasilany wiedzą właśnie z takiej Jiry, jest w stanie naprawdę zrobić bardzo dużo. Mamy kwestię pisania testów, czyli cała zabawa testera i teraz to, co ja proponuję Wam, to myślenie w kontekście tego, że tester jest tylko dlatego, że wasz koszt, wasz kod jest słaby. I teraz w jaki sposób poprawić dobry kod, e, słaby kod na dobry kod? No albo możecie się zastanowić, jak super pisać wszystko, albo możecie zdjąć z testera pewien zakres obowiązków. Kim jest tester? Dlaczego tester występuje? Dlatego, że programiści się mylą.
Robią błędy, nie zauważają niektórych rzeczy. Ale w momencie, gdy programista jest świadomy tego, że nie jest ideałem i będzie popełniał błędy, to może się zastanowić, w jaki sposób wytworzyć sobie taką cyfrową rękę do testowania. Na przykład wyobraźcie sobie to jako wtyczkę do Chroma, do której mogę wrzucić swoje testing scenarios i ona pod spodem pisze kod na podstawie strony, którą widzi, i wyklikuje później ten kod. Tak? I jeśli na przykład to nie będzie wtyczka do Chroma, a wrapper na iframe'a, żeby wyświetlić jakąś stronę, no to to już bardzo rozszerza możliwości testowe, bo możemy tym samym kodem wykonać, o, akurat się nagrywa telefonem, tym samym kodem możemy wykonać testy na dowolnej przeglądarce w bardzo wygodny sposób z poziomu linka, tak? Czyli mamy scenariusz, scenariusze testowe, które zostają napisane w obrębie tego narzędzia, w zależności od struktury kodu, która tam się wygeneruje. I na podstawie tego możemy też te testy odpalić. No mamy select element click. Kliknąłem przycisk. Tak samo mogę zmienić wartości dowolnej, dowolnego inputa, mogę zrobić dowolne chainowanie. To jest w sumie całkiem śmieszny feature. A gdybyście nie wiedzieli, no to polecam sobie popisać trochę wtyczek do Chroma, ewentualnie nauczyć się interakcji z iframe'em, bo to też jest, jest do zrobienia. Więc jeśli chodzi o kwestię technologii tutaj, no to albo robimy wrapper na stronę, który dostarcza nową funkcjonalność, albo robimy sobie wtyczkę do Chrome, ale teraz mamy wtyczkę, teraz mamy testy tylko w Chrome, więc jakby to nie jest taki zajebisty tester. No i ostatnia zabawka to deployment. Deployment, czyli na zasadzie poinformowanie wszystkich, że działa, <laughs> że tutaj jest link do tego, że tak możesz przetestować, taki jest raport, to zostało przetestowane przez nas, ale i tak, tak czy inaczej potwierdź sobie. No i mogę na przykład stworzyć sobie dokumentację, czyli zrobiłem jakąś zmianę, no i przydałoby się napisać dokumentację do tej zmiany, no ale kto będzie teraz pisał dokumentację? Najlepiej jakby kod był samoopisujący się, czyli bez żadnej dokumentacji, no ale w przypadku, gdy konieczność dokumentacji występuje, no to warto jest mieć też mechanizm, który to robi. Więc przeprowadzę Was na tych następnych trzech, e, trzech lekcjach przez ten cały proces, jak ja to widzę, co odkryliśmy w firmie, co można zrobić. Jak widzicie, jest to proces tak naprawdę end-to-end, od powstania zadania w Jirze, ClickUpie, gdziekolwiek, do gotowej zmiany, czyli tak naprawdę przy pomocy zwykłego czata G P T trzy i pół, czy cztery, czy Claude'a, czy Gemini, czy Devina, który powsta-, powstał ostatnio, Jesteśmy w stanie naprawdę według tego procesu zrobić bardzo dużo. My w ramach testowych, jak mieliśmy pisacze kodu, czyli tylko ten mały kawałek, plus tutaj były user stories, którego używaliśmy, czyli tylko i wyłącznie ten kawałek tutaj i ten kawałek tutaj, to zadanie, które programiście zajmowało pomiędzy sześć a osiem godzin, było z czatem do zrobienia w dwanaście minut. A klient zapłacił za sześć osiem godzin. Więc jakby docencie to, że się dzielę tą wiedzą, jest to bardzo e, no, innowacyjne podejście, tak? To pisanie kodu, którego e, każdy, każdy chce, żeby to A I robił. Osoby, które są niedoświadczone, e, po prostu boją się tego, że zostaną zwalniane, ponieważ nie umią pisać. No to tutaj macie surówkę, w jaki sposób stać się takim mistrzem A I, e, czyli cały, cały, mm, cały ten komunikat, który ma nasz kurs. I to, to jest coś, co no, my odkrywamy już od ponad roku, w jaki sposób to można robić. I w większości przypadków, jak widzicie, to jest skomplikowane. Jakby engineering, cała inżynieria oprogramowania to skomplikowany proces. Zrozumienie siebie, zrozumienie klienta. Tutaj nawet nie ma uwzględnionej warstwy klienta za bardzo, więc dałem tylko ten kawałek, który dotyczy programistów, czyli jak pisać lepiej kod, tak? Jak, jak go robić mądrze z A I, jak pisać testy. Więc przechodząc do pierwszego, pierwszej części, to przejdźmy przez analizę zadania. Cała zabawa zaczyna się w tym miejscu, czyli zadanie z perspektywy zespołu technicznego, infrastruktura, architektura, potem kwestie project managera, testera, biznesu a, i potem perspektywy użytkownika. To jest właśnie przygotowanie do pisania kodu. Wszystko, zanim w ogóle siądziecie do pisania. To, co tutaj uwzględniłem, to jest tak. Na podstawie opisu taska, opisu środowiska i dobrych praktyk, które jeszcze w tym miejscu nie muszą być uwzględniane, bo nie piszemy tego kodu, ale załóżmy na podstawie opisu taska i opisu środowiska, środowisko też zostawimy, na razie tylko zostawmy opis taska. Powiedz mi proszę, jaka jest struktura danych w tasku. Więc dostajemy strukturę danych w tasku. Jeśli mamy komponent Reacta, który ma jakiś state, no to od razu dostaję informację, być może nawet z interfejsami TypeScriptu, jakich danych mam użyć, żeby rozwiązać to zadanie. Mogę to dostać w piętnaście minut. Czasem to będzie taka wersja biedna, jeśli mój, e, jeśli mój prompt jest słaby.
A czasem jest naprawdę good enough, tak? Szczególnie jeśli mamy e, w opisie taska miejsce, że to nie jest taki task standalone, tylko on od czegoś zależy, no to możemy mu wrzucić, że słuchaj, korzystaj z tych struktur i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz. Co jest najtrudniejsze w tym tasku? Inżynier musi być przygotowany zawsze na najgorsze, więc a, dowiedzenie się, że będzie tam z tyłu magia kolejki, tak, którą trzeba będzie podpiąć i zrobić flow wokół niej, będzie, nie wiem, jakiegoś typu integracja z systemami trzecimi, do których tak naprawdę nie mamy bezpośredniego dostępu i trzeba będzie go sobie wygryzać u supportu, to to są właśnie te najtrudniejsze rzeczy. Bycie przygotowanym na to i zanim w ogóle zaczynamy siadać do pisania, uświadomienie wszystkich naokoło zainteresowanych, że słuchajcie, będą takie problemy, albo mogą być takie problemy, to jest właśnie to. Tak? Mamy plan na pisanie kodu i to jest rozumiane jako plan struktury plików i plan struktury kodu. Tak? Czyli jakie pliki potrzebuję, żeby rozwiązać e, swoje zadanie według dobrych praktyk, czyli na przykład logikę oddzielam, e, jako korzystając ze wzorca Model View Controller, logikę oddzielam, dane oddzielam, widoki oddzielam, tak? Czyli mam w przypadku komponentu Reacta trzy e, elementy, mam jakiś state, mam jakiś hooks i mam jakiś komponent, tak? Po prostu trzy, trzy pliki. No i plan struktury kodu, czyli co dokładnie powinno się zawierać, jakie funkcje, jakie zmienne, jak byśmy chcieli to ponazywać, wszystko, co nam pozwoli zrozumieć to zadanie już w, w, w obrębie tego rozwiązania. Ok, kolejna rzecz. Jakie są edge case'y? Najtrudniejsze to są rzeczy związane z technologią. Edge case'y to są rzeczy, których nie przewidzieliśmy. Więc mogą być biznesowe, w stylu klient zupełnie nie wie, co trzeba zrobić, chciałby coś zobaczyć i dopiero wtedy zdecyduje, no to, to wy odbieracie jako programiści tego typu klientów na zasadzie: ja ci pokazywałem już wersję A, ty chciałeś wersję B, a potem znowu chcesz wersję A, jakby weź się zdecyduj. To może być edge case biznesowy, bo klient nie wie. Tak? Możemy się dowiedzieć, że na podstawie bardzo e, prostego opisu zadania, albo na przykład wymyśl prototyp, to możemy tutaj wstawić sobie, że biznesowo klient nie wie, jako edge case, tak? Mamy technologicznie, czyli na przykład task jest dany, ale na przykład do końca nie wiemy, w jakiej technologii trzeba to zrealizować i mamy, e, musimy na przykład wybrać, tak? Więc coś, co nam rozszerzy proces, no to jest właśnie e, kwestia wyboru technologii. No i mamy użytkowe, czyli użytkownik jest nie wiem, ślepcem, tak? Trzeba zbudować, jest niewidomy. E, I trzeba zbudować interfejs, który e, będzie miał jeden przycisk, który będzie prowadził dalej, tak? Żeby broń Boże nie musiał, e, no, nie, nie zgubił się w tej aplikacji. Więc jakby to są wszystkie rzeczy, oczywiście przejaskrawione, które trzeba wziąć pod uwagę podczas pisania tego kodu. No i mamy edge case'y biznesowe, edge case'y użytkowe, edge case'y technologiczne, możemy sobie dzielić na kolejne kategorie. Kolejną rzeczą, no to to, co już opowiadałem wcześniej e, na poprzednich tych, no to mamy user stories, tak? Czyli w jaki sposób użytkownik będzie dokonywał interakcji z naszym zadaniem. No i testing scenarios, które ja podzieliłem na wizualne, funkcjonalne i środowiskowe. To są wszystkie testing scenarios, które e, musimy przetestować w obrębie tego zadania. No i user stories mogą nam na przykład służyć jako wcześniejszy etap przed testing scenarios po to, żeby uszczelnić logikę. Czyli tak naprawdę pierwsze moglibyśmy wygenerować user stories i dać akceptację tych user stories, a potem dopiero na podstawie user stories generować testing scenarios. Co też jest logicznie uzasadnione. Tutaj są przedstawione jako równorzędne, no bo po prostu to jest dosyć prosty model. Tak, czyli nie zakładamy, że user stories i testing scenarios są skorelowane w tym przypadku, czyli tworzymy dwie niezależne metryki, które nam pozwolą ocenić, czy nasze oprogramowanie jest dobrze zrobione, czy nie. I jeden nie wynika z drugiego. Możemy chcieć, żeby wynikał, więc wtedy będzie pierwsze user stories, potem testing scenarios. No i okej. Załóżmy, że przygotowaliśmy się do pisania kodu. Jesteśmy w miejscu, w którym mamy strukturę danych, najtrudniejsze rzeczy, plan struktury plików, plan struktury kodu, edge case'y, user stories i testing scenarios. No i przechodzimy do pisania naszego kodu, tak? Czyli cała kwestia pisanie i sprawdzanie jakości. I teraz tak. To, co my odkryliśmy fajnego, to jest to, że czat zajebiście słabo pisze dobry kod. Wiem, że oczywiste, większość z Was, jak próbuje pisać ten kod, to on jest średniej jakości. Dlaczego jest średniej jakości? Bo czat trochę nie rozumie, czego od niego oczekujemy. Dla niego kod jest bardzo głębokim pojęciem, może być napisany w pierdyliard różnych sposobów. Więc to, co my stosujemy, to my na podstawie najtrudniejszych rzeczy w tasku, struktury danych, planu kodu, edge case'ów, user stories, mamy pisacza pseudokodu. Czyli on nie pisze bezpośrednio takiego kodu w JavaScriptie, czy w Reakcie, czy gdziekolwiek, tylko on pisze w Markdownie instrukcje, tak jakbyśmy chcieli przekazać człowiekowi, co jest do zrobienia. Więc on warstwę koncepcyjną, tak, czyli kod to jest warstwa implementacyjna. Już napisałem coś, co ma działać. A my dodawali, dodaliśmy wcześniej logiczną warstwę koncepcyjną, czyli mamy miejsce dla nas i dla A I, w którym możemy się pozastanawiać na sucho, czy to tak ma działać. I teraz, jeśli jesteś programistą, który pisze kod, odpala, sprawdza, czy coś działa e, i dopiero wtedy pisze kolejny kawałek i kolejny, to, to nie, nie zrozumiesz tego, tak? Będzie, będziesz miał problem. Polecam zacząć w ten sposób pisać kod. Czasem narysowanie kilku kropek, kilku kresek, strzałek w Miro czy na kartce pozwolą wam zrozumieć, co jest do zrobienia i zastanowić się na sucho, czy ja na pewno wiem, co ja mam zrobić. Więc my wprowadziliśmy właśnie tego pisacza pseudokodu, który tworzy różnego typu instrukcje operacyjne, tak? Instrukcje działania konkretnych elementów, funkcje, punkty, co ma się stać w danej funkcji, komponenty, co ma zawierać konkretny komponent, w jaki sposób ma być, jakie stany na przykład ma. To, to jest ten pseudokod. W jaki sposób go sobie rozszerzycie i co będziecie chcieli, żeby uwzględniał, no to to będzie uwzględniał. No i w momencie, w którym chcemy stworzyć autonomicznego programistę, no to musimy stworzyć i juniora, który pisze kod, i seniora, który ten kod sprawdza. Więc pisacz pseudokodu to jest junior. On na podstawie wytycznych wypluł kod. Ale teraz musi przejść senior, czyli weryfikator tego pseudokodu i na podstawie rzeczy, które nie były uwzględnione wcześniej, czyli, e, przepraszam, na podstawie rzeczy, które były uwzględnione wcześniej, czyli właśnie na przykład edge case'y biznesowe, user stories, czy, czy testy, które on nam widzi, e, na pewno cała logika została odpowiednio opisana. Jeśli nie, no to daję mu feedback co do pseudokodu i wracamy do pisania ponownie. Tylko wracamy w kolejnej iteracji, gdzie już mamy defaultowo jakiś kod napisany i mamy dokonać zmiany w tym kodzie na podstawie feedbacku. Przepraszam, w pseudokodzie. No i załóżmy, zrobiliśmy jedną, dwie, trzy, pięć iteracji, przechodzimy sobie dalej. No i to, co my tutaj złapaliśmy, kolejna rzecz, to ten pseudokod to są grupy pewnych rzeczy. I żeby zmniejszyć zakres myślenia czata, Pseudokod powinien być generowany w grupach, w częściach, etapach, w krokach, jakkolwiek sobie tego nie nazwiecie. I każdy kod, który tutaj piszemy, powinien być napisany tylko jako ten fragment. Nie mówimy: wysraj mi cały projekt Reacta. Jakby to nigdy nie zadziała. Ale jeśli będę miał, zrób mi taki widok z taką logiką, z takimi danymi, taki widok z taką logiką, z takimi danymi, to on pierwszy robi widok, potem robi strukturę danych, potem robi logikę, potem na przykład pisze testy. Nigdy nie pisze wszystkiego na raz. Zawsze musimy umieć ten, e, ten, ten pseudokod, który chcemy napisać w formie już implementacji, podzielić. Tak? I to jest bardzo duża e, wartość dla czata, jeśli on nie musi robić za dużo. On wtedy może się skupić na detalach bardziej, może się skupić bardziej na takich rzeczach mniej generycznych, jak styl pisania tego kodu, czy jakość pisania tego kodu. A więc w tym miejscu po prostu nie każemy mu pisać kodu na raz. Może być sytuacja, w której na przykład nawet mamy dwa fragmentaryczne pisacze kodu. Jeden, który pisze tylko komponenty i ma prompt dopasowany tylko do pisania komponentów, a drugi tylko do logiki. Więc tych fragmentarycznych pisaczy kodu może być wiele w zależności od rodzaju, e, rodzaju rozwiązań, które piszecie. No i załóżmy, że mamy surowy kod na podstawie tego pisacza. No i jest mechanizm, który my nazywamy refiners, czyli ulepszacze kodu, jakby tacy umacniacze, e, coś ten deseń, tak? Rozumiane w różnych kategoriach, jako styl, jako dobre praktyki, jako spójne nazewnictwo, jako dopasowanie do środowiska, tak? Więc tych refinerów też może być bardzo dużo. I jeśli mamy surowy kod i on leci, na przykład mamy listę dobrych praktyk, które chcemy przestrzegać na tym projekcie i on od razu bierze sobie surowy kod i przepisuje na dobre praktyki, tak? Potem na przykład z gówno zrozumiałych funkcji bierze i robi meaningless names, tak? Potem na przykład znowu bierze sobie to i sprawdza, czy logika jest odseparowana, czy w odpowiedni sposób używamy hooków i tak dalej, i tak dalej. Więc tych refinerów po pierwsze oni mogą być zakolejkowani między sobą, a mogą być też równolegle, więc w zależności od tego, co chcemy, no to to po prostu robimy. My tutaj w przypadku naszego kodu takiego pseudoprodukcyjnego właśnie dla zabawy, zobaczyć, czy jesteśmy w stanie już mieć autonomicznego programistę, no to najczęściej sprawdzamy dobre praktyki, bazując na przykład na clean code, czy bazując na jakichś ustaleniach wewnątrzfirmowych. Mamy sprawdzenie spójnego nazewnictwa bądź trzymania pewnych konceptów, więc tych refinerów naprawdę z automatu może być kilka, tak? Czyli to nie jest jeden refiner, tak samo jak nie jest jeden fragmentaryczny pisacz kodu. Ok. Jeśli chodzi o Dzisiejszą lekcję, no to mamy kwestię przygotowania omówioną, mamy kwestię pisania także omówioną. Tak, więc widzimy się w takim razie jutro na testach.
Właśnie obejrzałeś, obejrzałaś film, który pochodzi tak naprawdę z kursu Mistrz A I. Tych filmów jest dwadzieścia, a właściwie jest tych modułów aż siedem. To był moduł szósty. Jeżeli interesuje Cię tematyka sztucznej inteligencji, to zdecydowanie zapraszam Cię do naszego kursu Mistrz A I. W opisie znajdziesz link z kodem zniżkowym. Do usłyszenia, hej!